Witam wszystkich, Dobosz Artur, Technik Elektronik. I tak, dzisiaj Elizabeth Hi-Fi, to jest bodajże D S H sto jeden na japońskich S T kach. I tak, tutaj już sobie ona jest przestrojona, przestrojenie było strasznie toporne i męczące, aczkolwiek udało się. Teraz jest aktualnie blok mocy testowany sobie, w zasadzie cały tor, tor audio. I tak, tutaj mamy sobie sinusa, gdzieś tak mniej więcej do zniekształceń, troszeczkę już góra jest spłaszczona, aczkolwiek tyle jeszcze jest, mo-, może być. I tutaj mamy naszą moc. Tu sobie jeszcze tak podreguluję sobie generalnie. O, tutaj jest sinus, o, i tak, to już zaczyna go troszeczkę łamać. I widzimy, jest dziewięć przecinek sześć volta, bo to muszę pomnożyć razy dziesięć. Mam sondę jedną dziesiątą. I teraz tak, możemy sobie zrobić obliczenie na kalkulatorze, a mianowicie weźmiemy sobie, zrobimy tak, dziewięć przecinek sześć, przecinek sześć razy dziewięć przecinek sześć to się równa tyle. Podzielimy to sobie u nas na rezystant na cztery, znaczy rezystancję naszego sztucznego obciążenia i mamy dwadzieścia trzy waty na wejściu. Mniej więcej tak dwadzieścia do dwudziestu trzech watów na wejściu z deklarowanych dwunastu. Więc generalnie można powiedzieć, że Eliza y, jest zdrowa i wzmacniacz jest ok na podstawie tego y, pomiaru y, mocy wyjściowej. Po prostu wzmacniacz ma moc. Dalej sobie jeszcze później sprawdzę, jak brzmi pod, pod kolumnami, jak brzmi pod słuchawkami ten wzmacniacz. Później jeszcze może zrobię jeszcze jakieś pomiary, aczkolwiek nie wiem, czy ja będę tutaj publikować za pomocą karty dźwiękowej jeszcze w komputerze. Spróbuję sobie coś takiego zrobić. Po prostu będę, będę musiał zrobić dzielnik napięciowy, żeby obniżyć, obniżyć sobie amplitudę sygnału wyjściowego, bo jak wszedłbym takimi dziewięć i pół wolta na wejście karty dźwiękowej, to bym, bym ją po prostu spalił. Muszę coś, co w zasadzie obniży mi gdzieś tak do pół wolta max ten sygnał i ten. I generalnie tak. Tutaj jest sztuczne obciążenie. Zapięty jest oscyloskop. Wiatraki w sumie nie są włączone, bo rezystory się tutaj w ogóle nie grzeją. Prawie. Są minimalnie letnie. I tak. I generalnie tak to wygląda.
Więc Elizabeth działa, jest sprawna, chociaż strasznie nie lubię grzebać w tym sprzęcie, bo po prostu zraziłem się jednym egzemplarzem, w którym zamiast rdzenia heterodyny była wkręcona śrubka. I tak szybko jak, jak kupiłem ten sprzęt, to również tak szybko go sprzedałem. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego. Pozdrawiam.